Cześć Wam. No to zaczynamy kolejnego vlogmasa, ale powiem Wam tak. Wczorajszy, który widzieliście z paczką z Ani, tak, Ani paczką, to pff, siedziałam do trzeciej w nocy. I dzisiaj jestem taka niewyspana, tak mi wszystko nie idzie. <laughs> Ale yy, teraz tak, yy, no tylko się przywitam i powiem Wam, będę robić makijaż tą paletką. Już raz z nią zrobiłam, ale okazało się, że zrobiłam taką, że praktycznie nie widać, jaki cień, jak pokazuję, jaki cień używam. W taki sposób jakoś, no nie wiem. Więc jeszcze raz, staruszkę trzeba przetestować, ale to nie o to chodzi. Wiecie co? Wymaluję oczy i będziemy otwierać okienka, ale muszę Wam się dzisiaj pochwalić. Yy, to znaczy, no pochwalić, no pochwalić właściwie. Yy, Dzisiaj idziemy do sklepu komputerowego, bo już wcześniej byliśmy, obłaziliśmy wszystkie, poczytaliśmy na necie i dzisiaj idziemy zamówić, bo to trzeba czekać, Maca. No. Ech, będę w końcu miała, bo no, no ja uciułałam już troszeczkę. To znaczy, wiecie co, to tak muszę Wam wytłumaczyć, bo czasami Wam tak mówię, tak jakbyśmy, ja z Radkiem, żebyśmy mieli in, osobną kasę. Nie, my mamy wspólny, y, wspólne konto i tak dalej, tylko y, oprócz tego mamy swoje takie budżety docelowe. Na coś tam y, poświęcone. Radek ma na, na swoje pierdółki, ja mam na swoje pierdółki. Jak na pierdółki mniej wydam, no to ja sobie odkładałam tą kasę, żeby mieć y, na komputer. No i uciłałam, ale i tak za mało. Radek mi dorzuca. Bo powiem Wam, mój komputer już jest dętka. Autentycznie dętka. Może w końcu przestanę Wam chrzanić na ten temat, że mi komputer zdycha, że tak długo robi i tak dalej. W każdym razie dzisiaj idziemy i zamawiamy. Dobra, na razie kończę. Później zobaczymy okienka, ale najpierw muszę oczy pomalować, no bo taka niedorobiona, nie? No to zabieramy się za kalendarze. <laughs> I znowu standardowo nie przygotowałam sobie. Już jest penseta. To już będzie chyba standard. I tak, najpierw kalendarz z Actiona i szukam trójeczki. O, znalazłam szybciutko, jest tu trójeczka. No, otwieraj się. Coś szeleści w środku.
Nie wiem, co to jest. Zaraz otwieramy. O, akurat Radek wchodzi. Pan przyszedł, leniuchu. A Piksel leży na łóżku, za wygodnie mu i nie, nie idzie się przywitać. Pan będzie musiał do niego przyjść.
Dzień dobry.
<laughs>
Dzień dobry. Le... Co za leniwiec. Nie mamy psa, my mamy leniwca.
Nie wstał. Nie wstał, nie chciało mu się.
Nie ma do kogo.
Pan przyszedł.
Nie ma, nie ma do kogo.
Mizia psia. <laughs>
Nie ma do kogo wstawać. Nie ma do kogo wstawać.
Widzicie leniwca? Okej, no to o, jedziemy dalej z kalendarzami. No to w tym okienku, znaczy jedziemy, dopiero zaczęliśmy. Jest taka rękawica, no do mycia, do peelingowania się, taka szorstka. Mm, nie jest to złe, ale ja tak średnio. Kiedyś, kiedyś lata temu używałam takie rzeczy. Teraz tak sobie, ale zużyć zużyję. Nie jest to dla mnie jakiś zapychacz, bubel. Będę używała. Następny kalendarz. Teraz Rituals. Leniwiec nie chce nawet iść na spacer, bo teraz Radek go zachęca do pójścia na spacer.
No chodź, idziemy.
No Pyniulek, na dwór. Hej, na dwórek.
No chodź. No chodź.
Ale on dzisiaj jest leniwy.
No chodź.
<laughs>
No.
Łaskawie idzie. <laughs> Ojeny. Okej, naszukałam się. Tu jest trójeczka. Gdzie tu się ją... Aha, dobra. O, znowu butelka jakaś. Super. Już coś czuję, że będę zadowolona. Ale tutaj mam... Ciężko, ciężko, ciężko. Okej, okej, wsuwaj się. Ha, ha, ha. Rituals of Sakura. Hand Balm.
Nie marudzę, bo sakura. Hand balm. <laughs> W tym kalendarzu Ritualsa mówią mi, że mam korzystać i dbać o ręce. Skoro taką aluzję mi sypią, okej. Już sobie <laughs> położyłam e, jakieś tam e, rzeczy w różnych miejscach. W kuchni mam jeden jakiś kremik. Tutaj widzę, że też. Ten to chyba sobie wezmę przy komputerze, chociaż mam z Douglasa przy komputerze. Dobra, poczeka. Ale dobra, jestem zadowolona. Teraz Douglas, trójeczka. Trójeczka Douglas. Mała tubeczka, zaraz zobaczymy, co to jest. Water Dren Hyaluronic Cloud Mask Hydrating Gel z firmy Peter Thomas Roth. Klinika Skincare. Clinical. Czyli co to będzie? Maska hialuronowa, taka nawilżająca. No taka, ile tu jest mililitrów? czternaście mililitrów. O, osiemnaście miesięcy na zużycie. No to w porządku. Już te czternaście mililitrów to będzie coś, co można w miarę przetestować. No na dwa razy minimum starczy, jak nie na więcej. A nigdy nie miałam. Ta marka, ten Peter Thomas Roth to jakaś droga marka, bo ja nie znam tej marki w ogóle. Poczytam sobie w internecie, ale jestem zadowolona. Chociaż wolałabym, żeby to było większe, wiadomo, większe. Ale nie narzekam, fajnie. Teraz trójeczka Benefit. Jakaś flaszeczka. No i pudełeczko oczywiście dla Pynia, żeby później sobie... Też tubka. Żeby sobie Pyniuś później... Uuu, czy to jest... To chyba będzie ta baza pod makijaż, coś mi się wydaje. Tak? The Pore Profe... Por... Dobra. Pore Primer. <laughs> Mój angielski.
Z tyłu poczytam. Na ile mówię? Umiem. Face, tak, czyli to jest baza pod makijaż. Dobra. To biorę znowu do tego, tego, jak to? Mam tutaj taki malutki, sobie wzięłam. O, i tutaj będę zbierać kosmetyki do makijażu. To jest baza. No to bierzemy do testowania. I teraz tak. Tu kalendarz z Temu, z krówkami. No chodź krówka, chodź, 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 chodź krówka. O, jaki słodziak z niej. <laughs> Jaki słodziak z króweczki. No ta jest najbardziej urocza z tych, co do tej pory. Tylko raptem to jest trzecia, ale no i podwójna. Bardzo urocza. No szkoda tylko, że to nie figurka, ale fajnie. No i teraz jeszcze pyniowe. Akurat wróci ze spacerku, zje obiadek, to dostanie. Zobaczymy, co to jest. A tutaj w ogóle Wam nie pokazałam, tu są, tu jest pokazane, co można w tym kalendarzu dostać i jakie są różne smaki. Tylko ja tutaj po polackiemu nie widzę. Chyba że jestem ślepa. Jest! Mieszanka... Jaka? Mieszanka paszowa uzupełniająca dla psów wskaza- wskazania dotyczące żywienia. Nie nadaje się dla psów w wieku poniżej czterech miesięcy. I później jest, że kurczak, kaczka, wołowina. Takie trzy rodzaje są. No i tutaj jest wytłumaczenie, jaki to jest smak ewentualnie. Więc e, Radek, Radek, tak, Radek. Mhm. Pixel pierwszego dnia miał kaczkę. Potem następnego dnia miał beef. No to beef to co to będzie? Wołowina chyba, prawda? Tak, wołowina. Dobra, no to teraz szukamy trójki. Ok, znalazłam tutaj trójeczkę. Podejrzewam, że teraz będzie kurczak, prawda? Bo była kaczka i tak dalej. E, w trójeczce, o, są takie. To będzie chyba też kaczka, duck. Tak, bo jasne. Duck.
Okej, no to Penio ma. I teraz powiem Wam, biorąc pod uwagę wszystko, co jest, no to Peniulak będzie bardzo zadowolony. To ja jestem zadowolona. Będę, będę walczyć, żeby dbać o swoje ręce i więcej używać. To jestem zadowolona, bo nie znam totalnie tej marki, tylko mogłoby być większe. Ale jeżeli się okaże, że to jest coś, jakaś drożyzna, no to wcale się nie dziwię, że daję coś małego. Kiedyś, kiedyś miałam kalendarz z Douglasa, taki bardziej ubogi i <laughs> powiem Wam, były marki, których totalnie nie znałam. Najmniej jestem zadowolona z tego, ale to nie tak, że ja tego nie zużyję. Ja to będę używała, ale ogólnie ja wolę po prostu gąbeczki, e, ale w tej chwili nie mam żadnego peelingu do ciała, więc to się akurat nada, póki sobie peelingu nie kupię lub ewentu- ewentualnie nie okaże się, że gdzieś tutaj jest. Bo myślę, że może się trafić peeling do ciała w tym właśnie kalendarzu, gdzie była ta rękawica, czyli Zakrzyna. Tak myślę, ale nie wiem. Teraz wstrzymuję się z kupnem wszelakich kosmetyków pielęgnacyjnych, z tego względu, nie licząc toniku, tonik sobie zamówiłam, z tego względu, że nie wiem, co po prostu w tych kalendarzach jest i chcę, no i mam masę od Ani. Mam masę od Ani, jeszcze ja sobie w międzyczasie coś kupowałam, także ja mam pełno kosmetyków. Dobra, teraz lecę kończyć nam obiadek, bo zjemy obiadek i lecimy do tego komputerowego, żeby mi zamówić komputerek. Trzymajcie kciuki, żeby to było jak najszybciej. No może jeszcze później jeszcze zajdziemy do jakichś sklepów, ale nie wiem. Zobaczymy, jak to będzie czasowo. To jest fajne. Ale bardziej wolę takie. To mi się bardziej podoba.
No, wróciliśmy z za- zakupów i... Znaczy zakupy. Zakupy to były przy okazji jakieś inne pierdoły, poczta, jakiś urząd. No, najważniejsze to dla mnie było, to znaczy dla Radka najważniejsze poczta, tych, tych rzeczy, które on miał do załatwienia. Dla mnie najważniejsze było zajście do sklepu tego komputerowego. Przy okazji, mówię Wam, Elbląg K M. No i e, powinnam komputer mieć w piątek. Już jest zaliczka dana na komputerek. Także bardzo się cieszę, ekscytuję się. Spać nie będę mogła w nocy, znając mnie, bo ja zawsze wszystko przeżywam. No, przy okazji sobie weszliśmy tam do kilku sklepów, do, do Rossmanna, czekajcie, do, do Dino, Pepco, e, coś, a, do Dealza, tam do kilku. Wkręciło mi się, że chciałabym kupić e, ładne lampeczki, nie za długie, ani nie za krótkie, czyli takie w okolicach trzech metrów max. Ale co widzę, to albo są za duże, a i żeby były właśnie na baterię, bo my mamy wszystkie do gniazdka, a mi się, no nie jest ta, ta choinka wtedy, malutka co prawda jest, ale nie jest mobilna. No i nie za bardzo mogę znaleźć coś, co by mnie interesowało, co by mi się podobało. Albo są złote, albo za długie, albo za krótkie, ale mimo wszystko Coś kupiliśmy. Znaczy kupiłam ja. No, ja nie będę spożywczych rzeczy Wam dzisiaj pokazywać, nie chcę, ale kupiłam oprócz tego dwie rzeczy takie właśnie świąteczne, więc je Wam pokażę. Że leniwca. Leniwiec, jak my wyszliśmy, położył się na pewno tutaj. Tak o tobie mówię. Jak weszliśmy, nawet się dziad jeden nie ruszył. Leży tak sobie, ale ja powiem Wam, on coraz częściej tak sobie leży dłużej i nie ma ochoty wstawać. Nie, nie będziemy go, jak chce leżeć, to niech chce, to, to, to niech leży sobie. Wczoraj leciutko mu się znowu kulało. Głupia ja rzuciłam mu patyczki parę razy. No i więc wiem, że być może chodzi o to, że go łapka boli, więc sobie książę, nie, przepraszam, psiążę sobie tutaj teraz leży. No i przez psięcia mam, i nie mam jak wam pokazać jednej rzeczy, ale dobra, bo chciałam tutaj rozłożyć, nie chcę na sobie na razie. Ale tak, yy, po pierwsze kupiłam takie lampeczki, zobaczcie, ala buteleczki L E D, LEDowe. Yy, je chcę w jednym miejscu, bo one są właśnie na baterię, w jednym miejscu w kuchni dać, ale jeszcze się zastanowię, zobaczę, jakie rozłożę. I jak choinka przyjdzie, to też... Nie, no może razem zrobimy, na razie będzie to czekało. Yy, I druga rzecz, czekajcie. O, i druga rzecz, zobaczcie, w Pepco z kolei kupiłam sobie taki sweterek. Mam dwie sukienki, takie typowo wełniakowe, typowo świąt-, z, z wzorami świątecznymi. Przepraszam Was, już jestem znowu zmęczona, jest wieczór. Ale brakowało mi sweterka. Wolałabym sweterek taki, który by mi zakrywał tyłek. Ale te, które były takie, które zakrywały tyłek, to mi się w kolorach nie podobały z kolei. A tu mi się podoba to, że jest różowy z czerwonym i ten zielony jest taki żywy. Jak widzicie? Tak, taki ten zielony jest. No i e, kupiłam sobie rozmiar w Pepco X L za pięćdziesiąt złotych. O. Ja wiem, że skład tam na pewno nie jest jakiś super rewelacyjny, ale w końcu mam sweterek na święta. No, bo nie zawsze się chce w sukienkach chodzić. A kiedyś miałam właśnie taki fajny, cieniutki sweterek, długi, taki aż do, no, za tyłek. Ten jest krótszy, no ale, ale mam, no. A Radek właśnie tutaj gada, że on ma pizzę kilogramową, he, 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 cytuję. <laughs> Byliśmy w Dino kupić jajka, przy okazji sobie kupił, on jest maniakiem pizzy kilogramowej. Ja nie wiem, jak można to paskudztwo jeść, no ale dobra, on to lubi. No, psiąże leży, ja tutaj mam to, ten sobie zrobi tą pizzę, to ja idę, uderzam do garów, a później zrobię sobie herbatkę z kalendarza. Dobra, kończę na dzisiaj, bo zaczynam gadać głupoty. Pa, pa!